Oskar.pl. Dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak sobie zrobić miniaturkę na YouTubie. No więc co, pamiętajcie o subiku, lajku i oczywiście dzwoneczku, żeby Was nie omijały nowe filmy na moim kanale. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli no taki sam po prostu jakiś poradnik z czegoś. To piszcie na przykład z czego. No to tak. Najpierw, żeby po prostu robić miniaturki, wpisujemy do Google lub już albo na iOS, albo na Windowsie, nie wiem. Nie wiem, czy to jest na innych, ale wiem, że na pewno to jest na Google Play. Wpisujemy Pixel Lab. Zgrywamy tą aplikację, ja ją akurat teraz otwieram. No więc co? Wpisujemy sobie tekścik. Powiedzmy, że nie wiem, subik i dzwon i like. No i na przykład tak wpisujemy. Tutaj sobie możemy pomniejszać, powiększać bardziej tak, tak, tak. Zrobimy normalnie ci na przykład tak. No dobra. Teraz tutaj mamy do wybrania, jak oni nam proponują jakieś tam na przykład rzeczy. Oczywiście też, jeżeli wejdziemy o tu, to tutaj możemy sobie zabrać z galerii na przykład rzeczy, czyli ze swojej galerii. Dobra, powiedzmy, że zabiorę ta. Tylko że wtedy wam się resetuje, więc musicie znowu wpisywać. Wpiszę co? Nie wiem, co wpisałem. Daję tak. I jakby to zapisać? Dajecie save image, żeby na przykład na YouTubie. Więc wchodzimy sobie na YouTube'a. Tutaj mamy tak. To jest reklama. Nie wiem, zrobię i tak. Fajnie, fajnie, że się cieszysz. No się nie cieszę, bo są reklamy. No i dobra. Później, no i właśnie, jak zrobić, żeby to po prostu w galerii mieć jakieś zdjęcie, które chcecie. Więc wychodzimy, wchodzimy sobie do Chroma albo nie wiem, na co chcecie i wpisujemy sobie po prostu, nie wiem, powiedzmy, że no nie wiem, no co możemy wpisać, nie wiem, kolor czerwony na przykład, kolor czerwony na przykład, nie? Więc wchodzimy kolor czerwony, na przykład wchodzimy sobie na takie coś, albo grafikę po prostu dajemy i wchodzimy w to na przykład, no albo na jakiś ten. Potem przytrzymujemy na obrazie ten i dajemy pobierz obraz. Tutaj mamy pobrany obraz, potem wchodzimy do aplikacji No i dobra, jesteśmy. Mamy na przykład tak. Potem wchodzimy sobie w tą galerię i w tej galerii po prostu mamy te rzeczy. Znaczy no ten po prostu ten. Jak zapiszemy, to wychodzimy sobie po prostu normalnie, wchodzimy sobie w YouTube Studio albo je po prostu instalujemy. No i wchodzimy na przykład powiedzmy, że w najnowszy film, czyli powiedzmy, że w taki. Mamy taką miniaturkę. Wchodzimy, dajemy ten ołóweczek, i dajemy, to jest edytuj film i dajemy znowu ołówek. I mamy albo tutaj, nie wiem, jakąś losową, albo po prostu zmień miniaturę, albo po prostu dodaj, tam pisało chyba, dodaj niestandardową miniaturkę, ale jeżeli musicie się tam chyba logować, bo ja się musiałem logować. No i oczywiście wybieracie jaką chcecie, później zapisujecie, wychodzicie i jesteście po prostu szczęśliwi. Więc jeżeli wam się spodobał no ten po prostu poradnik, to pamiętajcie o subiku, dzwoneczku, no i oczywiście o lajku. Jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie hashtag poradnik, a ja wam przypnę serduszko. Cześć!